Dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Phil, przed wami Nekromanta.
Umarli nie popełniają.
I sprawdzimy sobie, ile ta meluzynka wzmocniona jest warta. Liczę, że dużo. Liczę, że dużo. Dobra. Na start możemy stworzyć burzę, no i...
Uczci wielkiej pani, której sile tylko jej, że głód dorównuje.
Stworzenie burzy może byłoby fajne. Aczkolwiek nie w tym buildzie. Nie w momencie, w którym gramy na tak, na tak irytującego rywala, który będzie w sumie zjadał sobie jednostki.
Za Lopotę!
Dobra, Yennefer.
Kiedy z tobą skończę, nie będzie co zbierać!
Stwórz burzę. Ach, to mnie trochę blokuje. Tak troszkę. Ej, odrażająca uczta. Ej, a dobra, w meluzynkę to nie ma problemu. Nie ma problemu. Panie Awalachu. Okej. Okay. Zakazany rytuał? Wow!
Już czas.
Ej, teraz mi się... Szczerze, od tego zakazanego rytuału aż mi się gorąco zrobiło. Naprawdę.
Razem stawimy im czoło.
Coś poszło nie tak.
Raz mój miecz ściął trzy głowy za jednym ciosem.
Dobra, niech będzie. O. To tak, ty się wzmacniasz, ty się wzmacniasz. Tracimy wyznawcę. E, może dla bezpieczeństwa dogramy sobie tak, taką w miarę tanią jednostkę.
Moje badania są ważniejsze niż to.
I tak, ty się teraz wzmacniasz plus jeden, atak z powietrza. I tak, jest burza. Jest Saskia. Jest portal. Tworzymy jednostkę. Tworzymy Regisa. A tylko mimo wszystko nie mamy tutaj mocnej jednostki.
Trzeba podążać za przeczuciami.
Kuła hofarsę, zarąbię syn.
Okej. pięćdziesiąt do trzydziestu, pięćdziesiąt trzy do trzydziestu.
Nie potrzebuję broni!
Okej. pięćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt dwa do dwudziestu ośmiu jest Ulfhedin. Atakujący za jedenaście punktów. Dobra, dwadzieścia punktów różnicy, to nie ma tragedii. Moi drodzy, jest pierwsza walka w dzisiejszym odcinku i jest zwycięstwo na nekromantę. Mogło być różnie. Dobra, dodaj do talii. Awekar Przemytnik. Czy Zoltan. A usunąć? Dobra, usuniemy Berserkera, ale to tylko i wyłącznie dlatego, że e, muszę zacząć grać pod energię. Dobra, mamy energię, mamy dwa wydarzenia. Przemień kartę, zyskaj dwadzieścia punktów energii. Dobra, w bitwie nie możemy użyć w ogóle. Sukub Metresa. Ej, a na ciebie chyba nie grałem jeszcze. Na koniec swojej tury przenieś losową wrogą jednostkę o sile dwa lub mniejszej do przeciwnego rzędu i wzmocnij ją o dwa. Spoko. Znaczy, wydaje mi się, że <clears throat> w ujęciu całkowitym ten rywal nie będzie mi straszny.
Usłysz me modły, napełnij mnie siłą!
Aczkolwiek nie chciałbym zapeszać. <clears throat> Wydaje mi się, że tutaj... O, poroniec. Hmm. Jest poroniec, dobrze. Gramy dysk. Fajnie. Aha, tu w ogóle źle zagrałem. Well. Najlepsza strata punktów ever. <clears throat> Przepraszam. Hmm. Nie. Niech będzie meluzynka. I tak, ona na rozkazie tworzy burzę. Deszczu, deszczu. Drzewiec, odyniec. <clears throat> Czyli tak, drzewiec do przodu. Ty mnie atakujesz. Bardzo nieprzyzwoicie, panie rywalu.
Yy, ja zagrywam rębacza. To jest tak, tutaj wpadają dwa punkty. Rębacz, meluzynka i Ifrit. Wow. To niezły Ifrit. To niezły Ifrit. Dobrze.
Pozory mylą.
Niech tak będzie. I to jest tak, mamy deszcz w rzędzie dalekim i w rzędzie bliskim. Shilard.
Oryginalny plan.
Ładnie. E, ładniutko, Shilardzie. <clears throat> Teraz tak, wyznawca, kończymy turę. Byleby nie mieć rannych jednostek. To jest mój plan. O nie. Oh no.
Patrz, tam za tobą. No, obejrzyj się!
Hmm, zabrał mi Fledera. Złodziejaszek. Tu, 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 tu.
Interesujące.
Mykta brakę. Chyba nie była najlepsza decyzja, <clears throat> żeby rozbijać mi jednostkę, ale spoko. Au, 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 au.
Strzała w tyłku czy dwie. Nic mi to.
pięćdziesiąt dziewięć szesnaście. Fajne jest to, że cały czas możemy kontrolować stół. To jest mega przydatne. Ale nie mamy punktów, żeby, żeby niszczyć rywalowi to wszystko na zakończenie. No jest sześćdziesiąt na szesnaście. Dobra, jeszcze raz deszcz. I jeszcze raz.
Nikt nie chciał tej ziemi, no to sobie ją wziąłem.
Drzewca. Teraz tak, ty mi zabierzesz kulawego. E, no nasza meluzynka nie chce się wzmocnić, mimo wszystko. Nie wiem, uparła się, że ona chce być wyłącznie na sześciu punktach. A no tutaj problemem było to, że było dużo kart agresywnych, atakujących nas przez cały czas. Więc tu zgodzę się, że to mógł być problem. Mm, Sukubik pokonany. Mork. Chcę Morka. Chcę Morka, bo na wypadek jakbym tutaj jakieś karty od rywala nie, nie wydusił na koniec, to będziemy wtedy dumali, co zrobić. Usuwasz czarną panterę ze swojej talii. Szczerze? Wywalamy czarną panterę. Troll niech się cieszy. Idź naprzód, zyskujesz ranę. Dostałem trzy karty rany? A dlaczego nie jedną? Od, od kiedy nagle się dostaje trzy karty, a...
<clears throat>
Raz mój miecz ściął trzy głowy za jednym ciosem.
Nie wierzę w to. Wzmocnij losową jednostkę.
Zadarłeś z niewłaściwą czarodziejką.
Dobra. To trzeba zniszczyć. E, nie mamy meluzyny, nie mamy dysku. Mało co w sumie mam. Aha. No tak, jaskier.
Dla ciebie zawsze.
<clears throat> Okej, jeszcze czekamy. Jeszcze czekamy na karty.
Już czas.
Dobra, portal. A, tu musimy już przeciwdziałać powolutku. Wyznawca.
Wśród grzbietów fal, przez sztorm i nawałnicę, prowadź nas!
I tak, ty masz teraz osiem punktów, to się ładnie wzmacnia. Pasożyt wchodzi w wyznawcę, a jednak w meluzynkę. Blokuj to. Wizję. Dysk.
Na wojnę!
E, toż to okazja, król złoty.
To jest w ogóle straszne, nie? Że prawie straciłem meluzynkę przez to, że zagrałem karty. Eee...
Kuła hoparce zarąbię, skurwysyn.
To byłaby tragedia. czterdzieści trzy. Tracimy meluzynkę. Tracimy meluzynkę. Saskia, tu jeszcze czekamy. czterdzieści cztery, dwadzieścia trzy. Jest jaskółka, spoko. Okej. Czekamy. trzydzieści punktów różnicy, odrażająca uczta.
Nikt nie obraża kulawego Gerwina!
dwadzieścia cztery, pięćdziesiąt osiem. Jest Dulla. O i nie, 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 no nie. Dobra, sześćdziesiąt sześć, dwadzieścia osiem. Nie, naprawdę Joachim. Nie wierzę, serio dobrał Joachima.
Wbiję im posłuszeństwo do głów na hajem.
Zagrał pirotechnika. Wow. Okej. Spoko. Nieudany eksperyment. Pokonany. Eee... Meluzynka. Ulepsz, no nie, no mistrz kowalstwa na koniec. Czajcie, że tu mi brakuje... Dosłownie zabrakło mi jednego wzmocnienia, żeby mieć przepotężną meluzynę. Co?
Let's see what you're made of, beautiful.
A... a z... Zaraz. Zniszcz sojuszniczą jednostkę. Za każdym razem, gdy podczas twojej tury zniszczona zostanie jednostka inna niż macka, stwórz mackę w losowym sojuszniczym rzędzie i wzmocnij ją o siłę bazową zniszczonej jednostki.
Co byśmy do wybrzeża bezpiecznie dopłynęli.
Okej. Żywiołak ziemi.
A czcić będziem cię setką ofiar ku chwale twej złożonych.
Szkoda, że to się pojawiło wszystko w drugim rzędzie. To jest problem.
Chłopów trzeba trzymać krótko. Nikt nie chciał tej ziemi, no to sobie ją wziąłem.
Okej. Co ja mam w talii? Dobra, portal. Szukamy czegoś fajnego. Balista. Dobra, balista jest tylko po to, żeby zranić żywiołaka i go zniszczyć. Na koniec swojej tury zadaje losowej wrogiej jednostce jeden punkt obrażenia, następnie wzmocnij tę kartę o jeden, jeśli siła... Okej. Alzur, Edykt, rozbić żywiołaka. Bo to szkoda nerwów na to. Do rozbicia macka. Meluzyna Sztorm.
Lepiej od razu się poddaj.
Yennefer. Tu musimy zrobić tak, że Yennefer przetrwa. Wielka pijawka.
Słabo. Eee, słabo się wydarzyło. W sumie nie wiem, czy ja muszę wzmacniać ciebie. To jest dobre pytanie. Co ja mam w talii? A, emocje. Dobra, portal. Szukamy Morka, szukamy... Dobra, Duma Foltesta może być.
Interesujące.
Dobra. Atakujemy. Teraz tak, tutaj rywal Macki gdzieś traci. Przeraza uśpiona. A. Ile ty masz punktów? Czyli tak, edykt. Ciebie niszczymy. Yennefer deszcz. Dobra, mamy Yennefer, mamy Meluzynę. Mamy dwie mocne jednostki. On mi zje Dumę Foltesta teraz. No nie jest to najprzyjemniejsze. Portal. Eee, Filipa. trzy, dwa, dobra, Filipa. Okej. Mork, Berserker, Awalach. No dobra, Awalach. Deszcz do tyłu. Koniec tury. dwadzieścia trzy pięćdziesiąt. Maćko z Lisich Dołów. O nie.
Nie weźmiecie nas żywcem!
Dobra. Robimy tak.
Kuła kasę, zarąbię skurwysyn.
Berserker. Czekamy. Możemy zagrać portal i możemy zagrać edykt. Jeszcze. Pożarcie. O nie, jakie emocje. Jakie tu są emocje, moi kochani. Macka. Edykt. Rozbić Maćko. Eee... Mork. Dobra, Yennefer atakuje. Rozbijamy mackę. pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt pięć, dwadzieścia osiem. A, są macki w rzędzie bliskim. No dobra, to tłuczę dosyć mocno. Atakujemy. Dysk runiczny.
Wieprzyk z wiedźmuchą to za tą brat.
Dobra, co ja mam w talii? Eee, nie mam nic wartościowego. Portal, proszę. Może być baron.
Nie mam już nic do stracenia.
Reset macki. siedemdziesiąt cztery dwadzieścia sześć. Jest Morwód. Ej, dobra, udało nam się. Udało nam się. trzydzieści osiem do siedemdziesięciu. Tak. O, wow. Dobra, potwór z bagien pokonany. <laughs> Speedrunner, ukończ wyprawę w mniej niż trzydzieści minut. Kozak! I mamy sześćdziesiąty dziewiąty poziom. Genialnie, dobra, moi kochani. O, to było epickie podejście. O, o, <laughs> ej, ale stresowałem się. Ogólnie się stresowałem już, jak to wyjdzie. No i czas na eksperyment.
An acquaintance from years past heard tales of Alzur's experiments and decided to track the mage down. Once a gallant knight, bursting with vigor and in the prime of his youth, he had, like the few humans lucky enough to live so long, become old and frail. Desperately wanting to recapture his long-lost strength, he proffered his body for experimentation.
A quick death in pursuit of his wish was better than a slow, pathetic crawl towards the grave, he declared. But Alzur would not have it. He knew full well that the knight's weak frame would not survive the procedure, and did not want to expose a friend to unnecessary suffering. As it was, because of the man's advanced age, the experiment was unlikely to yield beneficial results. Yet the man was insistent, and during their squabble, a thought struck Alzur, something he had somehow not yet contemplated. Instead of injecting his concoctions, why not have the subject ingest a milder blend beforehand, to better prime the body for future, more invasive mutations? And so the mage brewed a diluted mixture of the required herbs into a tea and gave it to the man, curious of the effect it would have. For days, the old knight's health declined as he drifted between lucidity and delirium. But then he recovered. Euphoric with delight, the old man claimed to feel more vigorous than he'd done in decades. But the feeling was not enough to sate his desires. Once he had tasted the intoxicating nectar of vitality, he lusted for more, demanding that Alzur submit him to the entire procedure, no matter the risk. After much debate, Alzur finally agreed. Unfortunately, the experiment ended precisely as he had predicted.
Masakra. Moi kochani, wiecie co, ja tutaj na sekundkę wam zniknę, żebyście mogli doczytać ostatnią kwestię dialogową. Po długiej dyskusji Alzur w końcu się zgodził. Niestety eksperyment skończył się dokładnie tak, jak przewidywał. No, więc poznaliśmy dalszy segment fabularny, odblokowaliśmy troszkę rzeczy, e, mamy nowe skarby. Ogar wojenny, stwórz w tym rzędzie tyle kopii tej karty, aż liczba jednostek w tym rzędzie będzie równa liczbie jednostek w rzędzie przeciwnym. Zdegraduj sojuszniczą jednostkę do jednego, następnie zyskaj dwadzieścia pięć punktów. Co jest grane? Co to są za karty w ogóle? Zobaczmy tu. Aha, jest kosynier, e, karciochy tego typu. Zobaczmy jeszcze tutaj. Nataniel, Albricht, Ygern, Jarpen. Zerkniemy sobie jeszcze, co jest w potworach. Herkia, Orianna, Fulmar. No jest ciekawie. Krucza matka. Dobra, nic, moi drodzy, dziękuję wam serdecznie za uwagę i do zobaczenia, do usłyszenia kolejnym razem. Trzymajcie się. Hej, hej!